Witajcie, z tej strony znowu Krzysiek ze SmartMe. Ostatnio poruszałem temat zdrowego trybu życia i mówiłem o tym, jak może nam pomóc zegarek Imilab W dwanaście. Dzisiaj poruszę temat, który boli dużo bardziej wielu z nas. Chodzi o wagę. Opowiem o wadze, która jest smart, która oprócz naszego ciężaru pokaże nam też zawartość tłuszczu w naszym organizmie, zawartość wody, nasz wiek metaboliczny i wiele innych rzeczy, ale o tym dowiecie się właśnie z tego filmu. Zacznijmy od wyglądu. Wielkość wagi jest standardowa, jak na łazienkową wagę e, przystało. Część frontowa jest z hartowanego szkła, wygląda dosyć estetycznie. E, gdy waga jest wyłączona, e, nie widać wbudowanego w niej ekraniku. E, jedynie to, po czym możemy poznać, że jest to smart waga, jeśli interesujemy się technologią, jest to nazwa producenta, który umieścił swoją tabliczkę znamionową z przodu. Od spodu waga jest z jakiegoś tworzywa. Mimo wszystko jest bardzo fajny w dotyku, wygląda dosyć porządnie. Waga pewnie z powodu części, które ma w środku, jest też dosyć ciężka. No ale z tym się nie chodzi na wycieczki, tego się po prostu używa. A waga zasilana jest standardowymi małymi paluszkami typu A A A. Potrzebujemy cztery sztuki. Komunikuje się za pomocą naszego smartfona, za pomocą protokołu Bluetooth oraz Wi-Fi. Waga jest w stanie pokazać nam wszystkie parametry, które nas interesują oraz zmiany za pomocą strzałeczek, czy parametry wzrosły, czy zmalały, ale jeśli nam to nie wystarczy, oczywiście możemy podłączyć wagę do aplikacji i sprawdzić te parametry w aplikacji. Aplikacja w momencie, gdy sparujemy wagę, pokazuje nam też wagę powiedzmy na żywo, czyli to, co pokazuje waga, to samo w danym momencie pokazuje aplikacja. Aby waga pokazała nam coś więcej oprócz masy ciała, musimy mieć bose stopy, aby czujniki, które są schowane w wadze, mogły te parametry z organizmu wyciągnąć. I w ten sposób w aplikacji jesteśmy w stanie sprawdzić ostatnie zmiany masy ciała, zarówno w postaci liczbowej, jak i wykresu. Idealną wagę dla naszego wzrostu. Wzrost musimy podać ręcznie, ale gdy go zaprogramujemy, waga jest nam w stanie podpowiedzieć, ile powinniśmy ważyć i jest w stanie ocenić naszą sylwetkę, czyli to, czy mamy wystarczającą ilość wody. Pokazuje nam to w zakresie procentowym.
I, i, i pokazuje w postaci kolorów, czyli niewystarczająca ilość wody to jest do pięćdziesięciu pięciu procent, w normie to jest do, od pięćdziesięciu pięciu do sześćdziesięciu pięciu procent i bardzo dobrze, jeśli nasz organizm posiada więcej niż sześćdziesiąt pięć procent wody. Pokazuje naszą podstawową przemianę materii, czyli ile powinniśmy zużywać energii dla naszej masy ciała. E, pokazuje, czy mamy prawidłową przemianę materii, ile wynosi nasz tłuszcz trzewny, czyli to jest tłuszcz, który odkłada się głównie panom w okolicach brzuszka. Pokazuje wartość podskórnej tkanki tłuszczowej, czyli to, czy jesteśmy grubi. Ale tego nie powiedziałem głośno. E, pokazuje tkankę tłuszczową, tkankę mięśniową, pokazuje nasze B M I, pokazuje, ile mamy mięśni, pokazuje, ile mamy białka, ile ważą nasze kości, ile ważą mięśnie szkieletowe. Pokazuje też nasz wiek ciała, który określa te wszystkie parametry. Powiem tylko tyle. Gdy zaczynałem przygodę z tą wagą, mój wiek ciała był o trzy lata większy niż mój prawdziwy wiek. Teraz jest o dwa lata niższy od prawdziwego wieku, więc kontrolując wagę ciała i troszkę dyscypliny, jesteśmy w stanie zadbać o swoje zdrowie. Wady i zalety wagi. Jeśli dobrze przejrzymy portale internetowe i sklepy, znajdziemy tą wagę w cenie około stu złotych, więc jest to mało. Waga świetnie synchronizuje się przez Wi-Fi, Bluetooth. I jedyną wadą, jaką zauważyłem, że czasami za pierwszym razem nie pokazuje wagi właściwej, e, czyli zawyża o około dwa kilogramy. Dopiero gdy wejdziemy na nią drugi raz, trzeci raz, e, ona już pokazuje tą wagę dokładniej. Nie wiem, czy za pierwszym razem się kalibruje, ale tak zauważyłem, że za drugim, trzecim, czwartym, piątym, szóstym razem już waga jest stała. Ten pierwszy raz jest zawyżony, więc to musimy wziąć pod uwagę. Poza tym, e, jeśli ważymy się na boso, aby mieć wszystkie te parametry, które nas interesują, waga strasznie się brudzi, zostawia nasze stopy, po prostu zostawiają odciski na niej i jeśli nam to przeszkadza, no to niestety musimy ją czyścić. Podsumowując, fajne, niedrogie urządzenie dla ludzi, którzy chcą na co dzień lub dosyć często kontrolować zmiany w swojej sylwetce, sprawdzać to, czy mamy właściwą ilość wody.
Powiem tak, no ja zawsze piłem za mało wody i nawet aplikacje w telefonie, które ma-, miały mi o tym przypominać, nie przekonywały mnie. Dopiero waga, w momencie, gdy zacząłem to kontrolować, e, zrozumiałem, że rzeczywiście mój organizm jest za mało nawodniony i że powinienem spożywać więcej płynów. E, teraz jest z tym lepiej, więc z tym na pewno waga mi pomogła. Dała mi też pewną świadomość, ile mam w sobie tłuszczu, ile mam mięśni i pokazuje, jak to zmienia się, e, mniej więcej z miesiąca na miesiąc. E, mam nadzieję, że dalej będzie ten progres, a jeśli nie, to na pewno waga mi o tym przypomni i będzie mi smutno. Jeśli podobał Wam się ten filmik o tak przykrej tematyce, jakim jest waga ciała, to zapraszam Was oczywiście do subskrybowania naszego kanału, do czytania naszego portalu i do oglądania nas na wszelkich mediach społecznościowych oraz oczywiście do słuchania naszych podcastów. Pozdrawiam i do zobaczenia. Cześć!